Dzisiaj z Krzysztofem Bontalem porozmawiamy na temat kredytów, może nie tylko mieszkaniowych, a może mieszkaniowych, stałej, zmiennej stopy, co brać w świetle decyzji Rady Polityki Pieniężnej oraz zapowiedzi. No, decyzję znamy, obniżenie znaczące oprocentowania, ale też zapowiedzi prezesa, że wkrótce inflacja będzie spadała, więc co dalej z kredytami? Propozycji kredytów 0%, 2%, już te 2% wywołały podwyżkę cen, co zrobi ten kredyt 0%. Czy można refinansować kredyt na stałej stopie, jeżeli go źle weźmiesz? A Krzysztof jest specjalistą od kredytów, dlatego sądzę, że tutaj sporo wiadomości dostaniemy. No i oczywiście ten WIRON, WIBOR, jak one się zachowują, co dalej. Postaramy się nie wróżyć, tylko opowiemy <laughs> raczej o skutkach decyzji, no ale też będziemy rozważali scenariusz w oparciu o to, co zapowiadał ostatnio prezes Glapiński, czyli o to, że inflacja będzie spadać w sumie dość prędko. Nie wiemy, czy tak będzie. Zobaczymy. Jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, gospodarka, zapraszam, subskrybujcie ten kanał. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o nieruchomościach, no to symen24.pl, tam jest sporo ciekawych szkoleń. Sugerujcie nam tematy audycji. Zachęcam do dyskusji na Discordzie. Link na dole w opisie maila, żeby dołączyć do nas. No i Krzysztof, zacznijmy tak, no już wiele osób powiedziało, ta Rada Polityki Pieniężnej zaskoczyła nas decyzją, ale może nie komentujmy decyzji politycznej, po prostu ta decyzja jest i musimy z tą decyzją żyć, z jej skutkami. Jak to w ogóle i czy już wpłynęło na WIRON, WIBOR, jak to będzie wpływać, a dlaczego ten WIRON, WIBOR? No bo kredyty mieszkaniowe na przykład są właśnie uzależnione od wysokości WIRONu, WIBORu. To pierwsze pytanie.
Cześć Tomku, dzień dobry Państwu. Tak, myślałem sam, że nie będzie takiej szybkiej reakcji, dlatego że zawsze zakładamy, że WIBOR, który działa z wyprzedzeniem, tak, już uwzględnia założenia i przewidywania rynku. Czyli my wiedzieliśmy, tutaj chyba się nikt nie spodziewał, że nie będzie obniżki o te jakiejkolwiek obniżki, tak? Wszyscy zakładali 0,25 punktu procentowego, no 0,75 faktycznie było zaskoczeniem i tutaj ja absolutnie tego nie będę oceniał, bo chyba wszystkiego nie wiemy, wiesz jak to jest, tak? No, może oni wiedzą więcej. No i oby tak było, oby ta decyzja była słuszna i pozytywnie się na nas docelowo odbiła, tak? Aczkolwiek to, co zostało zrobione, to, co zostało powiedziane już nawet na drugi dzień podczas konferencji prasowej, no od razu odbiło się na kredytach hipotecznych, może jeszcze nie na kieszeni kredytobiorców, bo oni to zobaczą z opóźnieniem, ale na WIBORze i WIRONie już się odbiło.
Ja tu wtrącę ci się na chwileczkę, bo w ogóle ten WIRON i WIBOR, WIBOR na przykład, on już widać na wykresach, on już spadał troszeczkę przed tą decyzją, czyli Rada Polityki Pieniężnej miała stałe stopy, a on już w sierpniu, nawet w lipcu lekko spadał, czyli banki już jak gdyby w swoich tam założeniach, rozumiem, przewidywały kierunek.
Oba.
To tylko tyle co do uzupełnienia, jak to było, że jednak już wcześniej były obniżki.
Tak, rynek już to dyskontował. To już inaczej. Wszyscy zakładali, że ta minimalna obniżka na pewno będzie, tak? No tutaj to już mało kto obstawiał inaczej. I to właśnie tam było widać. Tutaj już tak samo następnego dnia realnie WIBOR i WIRON, WIRON One Night, czyli jednodniowy, spadły o no, te pół punkta procentowego dodatkowe, akurat tą różnicę, tak, do tych 0,75. Oczywiście my tego nie zobaczymy jako klienci, którzy mają oprocentowania zmienne od razu, ale najpóźniej za 3 miesiące, za 6 wszyscy to zobaczą. Tak? Oczywiście, jeśli nie będzie w tym momencie jakichś podwyżek nieprzewidywalnych, no tego jednak nie zakładamy, aczkolwiek nie jest to niemożliwe. Wszystko jest możliwe, tak? Aczkolwiek ja ostatnio nawet policzyłem, że jeżeli ktoś ma kredyt hipoteczny oparty o wskaźnik WIBOR 6-miesięczny i dzisiaj miałby zmianę harmonogramu, czyli poprzednią miał 6 miesięcy temu, to jego raty spadną jakieś 80 zł na każde 100 tysięcy, czyli kredyt pół miliona to jest 400 zł, a że rata była 4000, no to mówimy o 10% obniżce raty. No tu już jest to tak naprawdę odczuwalne, tak? I no, są podejrzenia, że właśnie o to też chodziło Radzie Polityki Pieniężnej, żeby jeszcze przed wyborami no, społeczeństwo, przynajmniej część tego społeczeństwa, zobaczyło obniżki tych rat. Dlatego może jest to 0,75, nie wiem, no, przyczyn naprawdę może być dużo. 0,25 byłoby prawdopodobnie nieodczuwalne, tak? Mnie bardziej, Tomku, zastanawia to takie stwierdzenie pana prezesa Glapińskiego, że to jest 0,75 dlatego, że wyrównane zostały te dwie wcześniejsze obniżki, których nie było, tak? Co by świadczyło, że 2 miesiące temu miała być już, powinna być obniżka. No nie, chyba 2 miesiące temu to naprawdę mało kto zakładał, że jesteśmy w takiej sytuacji, żeby te obniżki były, tak. W każdym razie.
No ale zostawmy prezesa i jego motywację, czy też rady, motywację, nie prezesa, ale rady w ogóle, motywacje polityczne lub brak tych motywacji, bo to byłyby tylko dywagacje.
Tak, mamy 0,75. Dokładnie.
Ja mówię, raczej warto się skupiać na tym, dobrze, przyszło nam żyć z tą obniżką. Nie poznamy, jaki byłby scenariusz, gdyby tej obniżki nie było lub gdyby była mniejsza, bo to też będzie gdybanie, bo tu nie ma, wiesz, to w science fiction tylko są alternatywne światy i podróże w czasie.
Nie będzie z kim porównać, tak? Nie będzie z kim ustawić po prostu.
Na razie my wiemy, w gospodarce jest jakaś decyzja podjęta, tę decyzję będzie oceniał rynek i zobaczymy. I teraz też chciałbym przejść płynnie, no bo część ludzi, to mówiłeś wielokrotnie zresztą w audycjach, zdecydowała się na kredyt ze stałą stopą. Te kredyty ze stałą stopą zresztą były ostatnio lansowane, głównie chyba w tym czasie, to też twoje chyba słowa, w czasie, kiedy w ogóle stopy były wysokie. A pamiętamy czasy takie około covidowe, gdzie stopy były niskie, po czym ludzie zobaczyli ogromny wzrost stóp, <laughs> zaczęli brać stałe stopy procentowe. No i teraz, no cóż, nie wiemy, czy ten spadek będzie tak samo szybki, ale jeżeli prezes, nie wiem, proszę mnie poprawić, ale o ile pamiętam, to on powiedział, że w przyszłym roku można się spodziewać inflacji na poziomie 5-6%, a my mamy ciągle ujemne stopy procentowe, no to zakładam, że te stopy procentowe RPP również będzie obniżać, czyli będą jeszcze niższe. No to jak brać, czy warto brać ten kredyt ze stałą stopą teraz, bo on jest bezpieczniejszy? Trudno powiedzieć, co się zmieni w przyszłości, prawda? Albo też jak można, to takie łączne pytanie, ulżyć sobie w kredycie ze stałą stopą, który był wzięty na przykład 5 miesięcy temu, a widzimy perspektywę stóp procentowych. Czy w ogóle taki kredytobiorca jest skazany <laughs> na wieczne płacenie, czy też ma jakąś drogę wyjścia?
Tylko taką uwagę, że to lansowanie to nie było takie lansowanie, to było bardziej zabezpieczenie przed dalszymi wzrostami. Tak? Oczywiście to nie jest moment może najlepszy na zabezpieczanie się, tak? Znaczy, na zabezpieczenie jest zawsze dobry moment, tylko że na tak zwanej górce no, może to być kłopotliwe i może to się odbić w dłuższej perspektywie. Tak? Czy dzisiaj już jest moment na zmianę i zastanawianie się? No nie, to trzeba na razie obserwować, bo musimy brać pod uwagę, że duża ilość kredytów jest jednak z mniejszym oprocentowaniem niż tych ze stałą stopą, niż ich odpowiedniki jeszcze przed chwilą ze zmienną stopą. To był też taki plus, dlaczego część osób nadal, poza tym, że to jest bezpieczniejsze branie ze stałą stopą, tak, no bo mam pewność, że ta rata mi ani o złotówkę nie może ani w górę, ani w dół się zmienić i to jest bardzo istotne. Natomiast no, od jakiegoś czasu te kredyty ze stałą stopą są tańsze, one mają niższe sumaryczne oprocentowanie niż kredyty ze zmienną stopą, więc ja nie jestem jeszcze pewien, czy już gdy zostanie ta obniżka tego WIBOR-u skonsumowana, to czy to spowoduje, że adekwatnie dla mnie, dla mojego kredytu, nawet w moim banku czy w innych, ten kredyt ze zmienną stopą już będzie tańszy niż mój ze stałą. On może być na podobnym poziomie, więc jeszcze trzeba będzie pewnie poczekać, żebyśmy, zanim ten ze zmienną będzie tańszy, zanim u mnie w głowie zakiełkuje taka myśl, że a może jednak powinienem mieć tą zmienną, a może jakiś inny kredyt, bo na rynku są po prostu tańsze. Na zmienną, jak się okazuje, stopę ze stałego już za bardzo nie będziemy mogli przejść, bo większość banków dostosowała się do znanej tobie nie rekomendacji, do zalecenia Komisji Nadzoru Finansowego, że kredyt ze stałą stopą ma być refinansowany kredytem także ze stałą, nie krótszą stopą. I to jest też bardzo istotne. Więc tutaj każde refinansowanie znowu zatrzyma nam oprocentowanie na jakimś poziomie. Jeżeli założylibyśmy, tak, że ono dalej będzie spadać, to żebyśmy my znowu skonsumowali tą obniżkę stóp procentowych, to po pewnym czasie znowu musielibyśmy zrefinansować ten kredyt do innego banku, tak, na kolejną stałą stopę. I teraz pytanie, z jaką częstotliwością ktoś będzie chciał to robić, jak to się będzie opłacało, bo tutaj tu dużo rzeczy trzeba zestawić, tak?
No jakieś koszty dodatkowe są pewnie takiej operacji, prawda?
Oczywiście koszty wejścia w nowy kredyt, prowizje ubezpieczenia, koszty wyjścia ze starego typu jakieś opłaty za wcześniejszą spłatę, jakieś rekompensaty, tak? No to wszystko to mamy. Wpis nowych hipotek, wykreślenie starych, wyceny, no ołówek, kartka, kalkulator i liczymy, tak? Bo wtedy to będzie robione. No dużo osób, tych, które tam blokowały sobie, czy wybierały nawet stałą stopę w ostatnim okresie, no liczyło się z innym scenariuszem. No chciały trochę mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli zablokować sobie tutaj na tym poziomie, co akurat było bardzo sensowne, uważam. A później, jeżeli stopy by w dłuższej perspektywie już dużo spadły, to przejść nawet na stopę zmienną i wykorzystać ten spadek stóp, tak, do obniżenia sobie raty. No dzisiaj już wiemy, że to do końca ten scenariusz nie będzie możliwy, bo raczej tego przejścia nie będzie, ponieważ chyba jeszcze wszystkie banki się nie dostosowały do tego zalecenia, ale wiemy jak jest. No żaden bank się KNF-owi nie przeciwstawi, więc tutaj trzeba jeszcze tylko wtrącę.
Też nie jest jakieś prawo takie, które zabraniałoby oficjalnie przejścia, to jest takie, no właśnie też trudno nam powiedzieć, że to jest rekomendacja, to jest takie miękkie zalecenie KNF-u, trzeba powiedzieć, żeby tego nie robić.
Nie jest rekomendacja, to jest dokładnie. Tak, tak.
No oczywiście też chyba, słuchaj, jest taka sytuacja, że bo powiedziałeś, że to jest bezpieczniejszy kredyt. Inaczej ja bym powiedział, kredyt na stałej stopie jest kredytem o pewnych kosztach. Znaczy wiesz, jakie koszty będziesz ponosić, tak? I to jest twoje bezpieczeństwo, ale może się zdarzyć, że raz te stopy idą w górę i wtedy ten kredytobiorca wygrywa, a jak stopy znacząco spadają, no to on zaczyna przegrywać i zaczyna żałować, że nie wziął kredytu o zmiennej stopie. Kiedy znowu jak te stopy, przy zmiennej stopie te kredytu stopy rosną, to niektórzy mają płacz, a niektórzy zawsze liczą, że one zaraz przestaną spadać i z tych tam 2% wylądują na 6%, a to w skali czasu, na jaki jest udzielany kredyt ten hipoteczny, czy też jak to są rezerwowane stopy procentowe, na przykład na 5 lat, no to różnica przy tych kwotach, różnica kilku punktów oprocentowania, dwóch, trzech na przykład punktów oprocentowania, no to są już poważne pieniądze razy 12 miesięcy, razy ileś lat i to wynika różnie. I my nie radzimy wam, co macie wybrać, bo żaden z nas chyba nie wie, czy gospodarka będzie nadal zwalniać i będzie inflacja spadała, a może będzie nowy wybuch inflacji. Skąd my to możemy wiedzieć? Przecież wiele czynników nagle może z zewnątrz zupełnie wpłynąć, zmienić gospodarkę. Na razie prezes Glapiński taką rozwinął wizję, że jednak musimy się obawiać kryzysu gospodarczego, trzeba obniżyć stopy procentowe, nie chcemy wpaść w deflację, ale liczymy, że inflacja będzie malała. Odpowiedziałeś o tym refinansowaniu kredytu i też chyba powiedzmy jaśniej, bo to tak jasno, w zasadzie, tak jak ja rozumiem ciebie, zamiana stałej stopy na zmienną jest no, prawie niemożliwa. Dobrze zrozumiałem?
Tak trzeba przyjąć. Lepiej tak przyjąć, bo większość, znaczy wszystkie banki, ja uważam, się dostosują, czyli summa summarum będziemy mieli taki efekt. Stała na stałą i tutaj jeszcze jest ważne, że to ma być okres nie krótszy niż ten pierwotny obowiązywania tej stałej stopy, czyli jak mieliśmy 5 lat, a teraz na rynku pojawią się kredyty, nie wiem, z oprocentowaniem stałym, tak jak na Wyspach Brytyjskich, na przykład z okresem dwuletnim, to my nie przejdziemy na tą, z tego stału, mając tą, jeszcze być, będąc w tym okresie stałej stopy pięcioletniej, nie przejdziemy na tą dwuletnią. I to jest trochę problem tam z dwóch czy trzech banków na rynku, które, znaczy klientów tych banków, które wzięły na dłuższy okres niż 5 lat. Były banki, które udzielały na 10 lat, na 7 lat. I teraz co? Jak to były takie dwa banki, to do jakiego banku ten klient ma teraz przejść na stopę 7, 10? Jak 10 była tylko jedna. On ma zamkniętą drogę do refinansowania w ogóle, tak?
No tak.
Tutaj to też na to trzeba patrzeć, że to nie jest tak, że wszyscy mogą skorzystać z refinansowania. Większość, znaczna większość może, ale nie wszyscy. Oczywiście czas pokaże to, co powiedziałeś, czy lepsze było to rozwiązanie, bo to zawsze po czasie możemy to ocenić, czy lepsze było rozwiązanie przejścia na stałą stopę, czy wybrania stałej stopy, czy zostania na zmiennym oprocentowaniu, korzystania oczywiście w międzyczasie z tych wakacji kredytowych, bo też nie zapominajmy, że to obniżało gdzieś nam ratę o 1/3, tak, bo co trzeciej raty w zasadzie nie płaciliśmy i teraz raty zaczynają spadać, no i teraz zobaczymy, kto na koniec dnia będzie się, nie wiem, będzie bardziej zadowolony, bo cieszył się, to jest kwestia już indywidualna, tak?
No tak, ale powiedzmy sobie jeszcze tak, że w ogóle to obniżenie stóp procentowych to też wpływa na zwiększenie liczby osób, które mogą w ogóle dostać kredyt na mieszkanie, zakładając, że ceny nieruchomości się nie zmieniają. W poprzednich audycjach z Tobą, ale nawet w ostatniej też omawialiśmy, nie będziemy tego wracać, jeżeli ktoś chce, niech sobie link zobaczy, jak wpłynął program bezpiecznego kredytu na ceny nieruchomości, które po prostu zaczęły rosnąć i na popyt na nieruchomości oraz to, że ten bezpieczny kredyt to dopiero w zasadzie zobaczymy w statystykach tych kredytów hipotecznych podawanych za sierpień, a nawet wręcz może za wrzesień, czyli to we wrześniu albo w październiku odpowiednio zobaczymy, bo jeszcze jest za wcześnie. Lipiec to wiadomo, że był sam początek programu, ale już w lipcu było widać w danych za lipiec, że ilość tych kredytów takich nie, i w ogóle liczba kredytów mieszkaniowych spada niewiele, ale jeżeli byśmy odjęli ten 7%, ponad 7% bezpiecznego kredytu 2%, to byśmy wiedzieli, że te zwykłe kredyty są w mniejszych ilościach, a to przypominam, jeżeli kredyt w lipcu, no to transakcja była uzgodniona w maju, w czerwcu, mniej więcej tak to wygląda. I teraz mamy taką sytuację. Dowiedzieli się kredytobiorcy, ci zwykli, ci nie z bezpiecznego kredytu, bo dla nich to jest żadna zmiana w zasadzie. Dowiedzieli się, że Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy procentowe. Czy zatem już widać, a może jeszcze nie widać tego, że oni mówią, aha, jak Rada Polityki Pieniężnej obniżyła stopy i jeszcze zapowiada, że będzie dalej obniżać, to może po co my mamy iść teraz po kredyt, jak my weźmiemy, żeby sobie nie rozważać potem scenariusza tego refinansowania kredytu, to może, aha, jeżeli prezes mówi, że będzie 5% inflacji w przyszłym roku, bo to jest ten lepszy wynik, to może kredyt będzie na 3%, <laughs> to my pójdziemy po ten lepszy kredyt za 8 miesięcy, za 10. Czy to już widać, czy to jeszcze jest za wcześnie, bo to w zasadzie kilka dni. Jak to wygląda?
Wiesz co, Tomku, to ci, którzy myślą o tym, żeby za jakiś czas iść po kredyt, to są bardziej te osoby, które będą miały dzięki tym obniżkom oprocentowań faktycznie wyższą zdolność kredytową. No bo niższa rata, wyższa zdolność kredytowa, tak? Tutaj to będzie bezpośrednie. Aczkolwiek ci, co mają dzisiaj kupować, to raczej oni nie odkładają tej decyzji, dlatego że z jednej strony faktycznie stopy mają spaść i kredyty mają być tańsze, ale z drugiej strony jest cały czas ta obawa, że ten kredyt 2%, on dalej będzie windował ceny, że one dalej będą rosły, że jeżeli ja teraz nie kupię, jest naprawdę strach, że jak teraz nie kupię, to za kwartał, dwa kwartały ja będę musiał zapłacić, będę musiał zapłacić więcej. I to jest trochę strach. To bardziej nie odłożenie tej decyzji, tak, bo kredyty będą tańsze, tylko znowu powrót właśnie do tych stóp zmiennych, że ja wezmę dzisiaj, ale za pół roku Skorzystam właśnie z tego, że stopy spadają i że moje oprocentowanie będzie i tak niższe. Ja nie muszę czekać pół roku, tak?
Tu przerwa, bo Krzysztof nie powiedział, że stopy za pół roku spadną, tylko ustalmy, że jeden ze scenariuszy, bo żeby nikt nas nie wziął za słowo, że myśmy obiecali mu, że te stopy za pół roku.
Okej, tak. Absolutnie. Chodziło mi o to, że jeżeli ktoś ma już kredyt, to stopy na wibory, na którym oprocentowany jest ten kredyt, spadną za pół roku prawdopodobnie, no bo będzie właśnie ta zmiana harmonogramu, tak? Nawet wynikająca tutaj z tego. No oczywiście tak, wracam do tego, że nic nie jest pewne.
Ale powiedziałeś tutaj też o ludziach, którzy się zachowują w takim lęku przed straconą okazją, czyli wolą teraz kupić, bo się boją, że mieszkania podrożeją, ale słuchaj, znowu jest jakieś ale, bo w ramach <laughs> kampanii wyborczej odżyła, pojawiła się propozycja nie kredyt na 2%, a na 0%.
No na pewno. Tak.
Czekam, kto powie, że w ogóle dopłacanie będzie do kredytów, ale to też znowu, jeżeli ktoś uwierzy w tą kampanię i że ten kredyt zostanie potem na 0% zmieniony, no to po co ma iść teraz po kredyt 2%? To też jest takie rozważanie, ale rozumiem, tego hamowania również nie widać. Czy widać jednak już?
No Tomku, wiesz, to kampania kampanią, ale polityków zostawmy jednak na boku. Ja myślę, że ze względu na to, że to jest jednak gdzieś tam obietnica wyborcza, że ludzie wolą jednak dzisiaj skorzystać z tego, co już mają, czyli że wiemy, że ten 2% już istnieje, można mieć te niższe raty, można mieć dopłaty, to jednak nie sądzę, że jest duża jakaś grupa ludzi, która będzie, a dzisiaj podchodziła w ten sposób, dzisiaj nie skorzystam, poczekam na 0%, a może poczekam jeszcze dłużej, właśnie to, co powiedziałeś, bo jakaś inna opcja polityczna zaproponuje coś innego. No nie, tu tego absolutnie nie widzę.
Czyli lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu.
Tak uważam, to byłoby sensowniejsze podejście. Tu jest pewnik, tak, przynajmniej w tym roku. Tak. Oczywiście ludziom zostaje jeszcze cały czas ta zmienna stopa procentowa, która jest, będę podkreślał, ona jest o wiele bardziej ryzykowna przez to, co powiedziałeś, przez niepewność kosztu, czyli to, że ten koszt może być także większy. To, że wszyscy naprawdę mamy nadzieję, że raty będą spadać, to nie jest nic pewnego. Tak? Ja tu daję ten przykład zawsze. Kto przewidział, że w cudzysłowiowy Chińczyk zje nietoperza i potem efekt będziemy mieli, jaki mamy, tak? Mówię, upraszczam trochę i może to tylko dla przykładu, ale to tak działa. Różne rzeczy mogą się zdarzyć. 4 lata temu, 5 lat temu, gdyby ktoś nam powiedział, że będziemy pozamykani, będziemy chodzili w maseczkach, nikt by nam nie uwierzył. Różne tego typu rzeczy mogą się zdarzyć, więc jednak ten kredyt ze stałą stopą procentową jest jakimś tam zabezpieczeniem. On ma trochę zły PR, dlatego że no, został w Polsce wprowadzany na, nie wiem, przy wzrostach, kiedy te stopy były wysokie. Gdyby to wszystko działo się w tym okresie przedpandemicznym, czyli kiedy stopy procentowe były na poziomie tam przez 5-6 lat 1,70, To my zupełnie byśmy, po pierwsze, nie trzeba by było żadnych wakacji kredytowych, bo dużo osób miałoby kredyty na poziomie tam 3-4%, prawda, wtedy zaciągniętych. To raz, a po drugie ta zmiana byłaby dużo lepiej przyjęta. Nie szukano by tam zarobku banku, podejścia banku, tak, my już byśmy byli po tym. Dzisiaj mamy wprowadzenie Wirona i to jest też ciekawostka, dlatego że ja tutaj tylko minutę spróbuję wyjaśnić. WIRON, jak zawsze mówiliśmy, działa z opóźnieniem. Nie tak jak WIBOR do przodu, więc ten poziom, jaki ma WIBOR, gdzieś tam WIRON mógłby osiągnąć później. Tak zawsze było to tłumaczone. Tylko że tam GPW Benchmark i KNF i wszystkie instytucje odpowiedzialne, kiedy tworzyły mapę drogową do tej zamiany wskaźników WIBOR na WIRON, zarekomendowały do zamiany i jako nowy wskaźnik stopę składaną jednomiesięczną WIROnu. I tu jest bardzo istotne, dlatego że tak jak WIBOR spadł o pół punktu procentowego przez te kilka dni, tak samo stało się z WIRONem. WIRON jednodniowy. WIRON ten do kredytów hipotecznych jednomiesięczny, on nie spadł, bo to jest średnia z ostatniego miesiąca, ale jeśli teraz poczekamy na tym poziomie miesiąc, to co otrzymamy? Otrzymamy WIRON o te pół punkta procentowego niższy. Tutaj mówię, to założenia sobie pewne przyjąłem, tak? Co ciekawe, to co powiedziałem, kredyty WIBORowe są aktualizowane co 3 miesiące, co 6, więc ktoś może mieć jutro aktualizację, może mieć za 6 miesięcy. W przypadku kredytu wironowego obniżka stopy byłaby, obniżka oprocentowania widoczna najpóźniej za miesiąc, bo te kredyty są aktualizowane co miesiąc, czyli my co miesiąc poznajemy wysokość nowej raty. I jeśli chodzi o podążanie za stopami procentowymi, to co by nie powiedzieć, ten opóźniony, że tak powiem w cudzysłowie, WIRON o wiele szybciej wpływa na raty kredytobiorców. I to jest fajna taka rzecz, na którą do tej pory nikt nie zwraca uwagi, bo jeszcze kilka miesięcy temu, pół roku temu nie byliśmy pewni, którą stopą tą składaną to będzie zastąpione.
No tak, właśnie to
Gdyby to była 3-miesięczna albo 6-miesięczna, no to też byśmy długo czekali na te reakcje na stopy procentowe. W przypadku stopy składanej jednomiesięcznej my to będziemy mieli najpóźniej po miesiącu.
w ogóle odpowiedziałeś na pytanie, które miałem ci zadać, więc dziękuję, że je wyprzedziłeś. Dodam tylko jeszcze jedną rzecz. Taka jedna uwaga, może ją skomentujesz. Było tak, że banki w ogóle praktycznie nie było oferty ze stałym kredytem albo była mocno ukryta.
Dopiero kiedy zaczęto mówić, że to właściwie stała stopa procentowa by się przydała, no to pierwsze banki z jakimś tam opóźnieniem zaczęły wchodzić w stałą stopę. Chyba niektóre nawet posunęły się do tego, to możesz mnie skorygować, że wycofały w ogóle kredyty ze zmienną stopą procentową. Też tak z tym jak WIRON, WIBOR, o tym mówimy, o tej zamianie, to też te banki tak jedne już mają w ofercie kredyty z WIRONem, ale inne jeszcze nadal są oparte o WIBOR. Czy sądzisz, że może być w ogóle odwrót od oferty kredytów ze stałym oprocentowaniem, czy one jednak pozostaną w ofercie i tutaj już nikt tego nie będzie usuwał? I jak to, i czy więcej banków będzie też opierało kredyt na WIRONie? Znaczy one chyba nawet muszą, tutaj akurat w tej drugiej sprawie to wyboru specjalnie nie ma. Jak to jest?
Znaczy w pierwszej kolejności to powiem, że faktycznie te 3-4 lata temu były, nie wiem, nie pamiętam, ale ze dwa banki, które miały stałe oprocentowanie. I to zostało zmienione, ale odgórnie. Jest obowiązek, że wszystkie banki muszą mieć kredyty z okresowo stałym oprocentowaniem, więc odwrotu od oferty już na pewno nie będzie, tak? Bo ona musi być w bankach. Tutaj nie ma opcji. To najwyżej popyt na tą ofertę może być mniejszy, jak będą te stopy spadały. To tutaj to, ale zawsze będą, przynajmniej do jakiejkolwiek zmiany, te kredyty w ofertach banków będą. Jeśli chodzi o zmianę na WIRON, to znowu na rynku są dwa banki, które mają kredyty oparte na WIRON, z tego jeden bank ma i oprocentowanie okresowo stałe oparte o WIRON po tym okresie i oprocentowanie zmienne, czyli jeżeli mówimy o zmiennym, to mamy na rynku tylko i wyłącznie jeden bank, gdzie możemy to skorzystać. To jest też bank, który zanim wprowadził WIRON, też wyłączył w cudzysłowie czasowo te kredyty ze zmiennym oprocentowaniem. Czyli widać było ewidentnie, że powodem był WIBOR. Ja nie wiem, o czym tam myśleli w bankach. Może chodzi o tą jednak atmosferę, która ostatnio gdzieś tam się wytworzyła wokół WIBOR-u, że jednak WIRON jest lepszy. Może bank nie chciał mieć więcej już WIBORowych tych umów. Nie mam pojęcia, to tam wiadomo, że kto inny o tym decydował. W każdym razie zmienne do oferty wróciły wtedy, kiedy został wprowadzony w tym banku WIRON. Na rynku mamy jeszcze pewnie ze 2-3 banki nadal, które mają tylko oprocentowanie stałe. I uważam, że zmienne wróci u nich, ale też to będzie w momencie, kiedy ten WIRON będzie wprowadzony, a on musi być wprowadzony najpóźniej do tam końca 2025 roku, więc jeszcze W ciągu najbliższych, no powiedzmy 2 lat, 2 lat z kawałkiem maksymalnie, i nowe kredyty hipoteczne muszą być oparte o wskaźnik WIRON i stare kredyty, czyli obecne, muszą być zamienione, muszą być w nich WIBORy zamienione na WIRON.
Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, sugestie co do kredytów, to zapraszam. Pewnie Krzysztof chętnie odpowie na te pytania na serwerze naszym na Discordzie. Tam jest takie miejsce, gdzie możemy sobie bardziej rozmawiać. Jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, to i gospodarka, subskrybujcie nasz kanał, piszcie nam również w komentarzach propozycje nowych audycji i zapraszam na symen24.pl. Cześć, trzymajcie się.
Do zobaczenia.